W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie lampkę ProXa model Hydra dwa. Lampka znajduje się w takim papierowym, czarno-czerwonym, półotwartym pudełku. Można sobie spokojnie lampkę włączyć, sprawdzić, jak świeci. Z przodu na opakowaniu mamy podstawowe informacje, takie jak rodzaj akumulatora. Jest to bateria litowo-polimerowa tysiąc sto miliamperogodzin. Jasność przedniej lampki to jest czterysta lumenów i w lampce są diody T G trzy, cokolwiek to znaczy. W tylnej lampce jest akumulator tak samo litowo-polimerowy dwieście miliamperogodzin. Jasność diod to jest dziesięć lumenów i tutaj jest sześć diod S M D. Z boku opakowania mamy wypisane funkcje przycisków. Jedno kliknięcie to jest włączenie lampki, kolejne kliknięcia to są zmiany trybów świecenia. Mamy w tej lampce cztery tryby świecenia: sto procent, sześćdziesiąt procent, trzydzieści procent, stroboskop plus sto procent i dodatkowe diody. Przytrzymanie przycisku przez dwie sekundy wyłącza lampkę. I podobnie jest z tyłu. Jedno kliknięcie to jest włączenie, kolejne kliknięcia zmieniają tryb świecenia. Z tyłu mamy już więcej bardziej szczegółowych informacji. W przednim światełku została zastosowana super jasna dioda T G trzy plus dwie dodatkowe diody S M D. Tryby świecenia to sto procent, czterysta lumenów i w tym wypadku bateria wystarczy na trzy godziny. Kolejny tryb to dwieście pięćdziesiąt lumenów, sześćdziesiąt procent. Tutaj światełko będzie świeciło przez cztery godziny. Kolejny tryb sto dwadzieścia lumenów, trzydzieści procent i sześć godzin świecenia. W trybie stroboskopowym to jest osiem godzin świecenia i w kolejnym trybie, gdzie światło świeci na sto procent plus migają dodatkowe diody, to jest trzy godziny świecenia. Akumulator litowo-polimerowy tysiąc sto miliamperogodzin, trzy i siedem dziesiątych wolta. Światełko ładowane jest przez U S B C. Podane są wymiary. Światełko jest zrobione z tworzywa sztucznego plus aluminium. Wodoodporność to I P X cztery. Światełko po wyjęciu z pudełka wygląda tak. Jest spore i wygląda bardzo solidnie. Główna obudowa światła jest aluminiowa, a z tyłu i z przodu mamy takie gumowane, przyjemne w dotyku tworzywo.
Z tyłu jest gniazdo do ładowania U S B C. Z przodu dioda główna i tu po bokach mamy dwie takie dodatkowe diody. Uchwyt mocujący do kierownicy to standardowa gumka zapinana na taki haczyk. Trzyma się to bardzo mocno, solidnie. Światełko oczywiście można wypiąć z uchwytu i bez problemu zapiąć. Przycisk włączający i zmieniający tryby świecenia. Jak światło jest naładowane, to świeci się na zielono. Jak za-, jak bateria się rozładowuje, zaczyna migać. Także jesteśmy informowani, kiedy bateria zaczyna się rozładowywać. Tutaj mamy pięć trybów świecenia. sto procent, sześćdziesiąt procent, trzydzieści procent, stroboskop i sto procent plus te dodatkowe diody. Światło daje naprawdę nieźle. Widzicie? Świecą te diody po bokach. Tak wygląda tylne światełko. Jest tutaj sześć diod. Z boku napis producenta, mocowanie, gniazdo U S B C do ładowania i tutaj przycisk włączający. Mamy pięć trybów świecenia. Światło ciągłe, takie latające diody, migające, to jest chyba najjaśniejsze, najbardziej widoczne. Kolejne migające diody i wyłączenie. W zestawie mamy jakieś tam papierki. Mamy uchwyt do tylnego światła. Światełko można zamocować pionowo, jak i poziomo, jak kto woli. Typowy gumowy uchwyt na haczyk. Trzyma się to bardzo mocno i solidnie. Dwa kabelki, zwykłe U S B na U S B C, więc można jednocześnie ładować oba światełka bez problemu. Fajnym dodatkiem do przedniego światełka jest taki drugi uchwyt. On ma takie mocowanie jak na przykład w GoPro, w kamerach sportowych. Dzięki temu światełko można też zaczepić na uchwycie od kamery lub na takim dodatkowym uchwycie, na którym się montuje jeszcze licznik. Także tak to wygląda.
No ale światła nie są od tego, żeby bawić się nimi w domu, także idziemy przetestować na dwór. A tak wygląda światełko zamontowane na rowerze. I teraz zrobimy sobie test świecenia w nocy.